Arek Wrzosek po walce z Arturem Szpilką na gali X T B K S W dziewięćdziesiąt cztery. Oprócz twojego zwycięstwa dużo mówi się o przerwaniu tego pojedynku, no więc chcemy, żebyś opowiedział nam, jak to wyglądało z twojej perspektywy. Artur ostatecznie powiedział, że w sumie to było słuszne przerwanie.
No to jak Artur już tak mówi, to ja się nie kłócę, bo nie chciałem się z nim przytykać teraz w mediach, ale jak on już przyznał, bo na początku, no ja widziałem, chyba jeszcze zanim on zobaczył powtórkę, to ja od razu zobaczyłem, no i było widać, że go odcięło, zapytałem sędziego, czy ma do siebie jakby jakiś zarzut, sędzia powiedział, że nie, no że uderzył twarzą w matę pod którymś z ciosów, także no i tak to było widać na powtórkach i finalnie Artur, tak chciałem też zaapelować w klatce, żeby Artur nie udzielał odpowiedzi na to pytanie <laughs> w klatce, bo ja wiem, jak to jest po dzwonie. Ja w raz w życiu wyrwałem takiego dzwona porządnego i wiesz, ja przez godzinę gadałem głupoty, nie? I zresztą często się zdarza, że zawodnicy pierdzielą po tych dzwonach, no i chciałem, żeby Artur robił z siebie yy, no niepoważnego gościa, bo wiedziałem, że na pewno go odcięło, tylko mu było po prostu no, źle z tym.
Wiesz co, ja myślę, że też bardzo fajnym obrazkiem było to, co stało się w punkcie medycznym, gdzie i Juras, i Mamed Chalidow tłumaczyli też Arturowi, pokazywali mu powtórki, no i wszyscy doszli do takiego wniosku. No i fajnie, że to się właśnie w taki sposób rozegrało.
I tak nie, no bo lubię Artura, ja mówię, wolałbym z nim siedzieć po trzyrundowym boju, zakrwawieni, wiesz, i wymieniać się doświadczeniami z walki, no niż widzieć jego, wiesz, no kurde, b, b, nieposiniaczoną twarz i po przegranej walce w czternaście sekund, no bo to jest no nie najlepszy wynik. Myślę, że też apeluję tutaj do internetu, ale <laughs> żeby oszczędzili Arturowi, ale no może być różnie. No co, no nie, nie tak sobie też ja to wyobrażałem, Artur, natomiast Artur no, podjął bardzo duże ryzyko, wleciał, wymyślił sobie Superman Punch, wleciał.
Wiesz co, Mamed Chalidow powiedział, coś ty wymyślił, co ty jesteś za wariat w ogóle, on cię trafił tym Supermanem czy nie?
Nie, to gdzieś w ogóle też, no wszedł mi też na kopnięcie i troszkę go zamortyzowałem tym kopnięciem, to widać na powtórce w zwolnionym tempie. Gdzieś, ja w ogóle nie, nie widziałem tej ręki, mi się wydaje, że gdzieś poleciała mi na klatę, to widziałem zresztą na, na powtórkach, no podjął ryzyko, tak samo jak w walce z Mariuszem, wymyślił sobie latające kolano, także no nie możemy się doczekać, co dalej Artur będzie wymyślał.
No to y, Arek, w takim razie pytanie, już troszkę wywołałeś ten temat. Czy jedną z pierwszych myśli w klatce było troszkę delikatne chociaż rozczarowanie, że chciałeś, żeby to trwało dłużej i pokazać nieco więcej? Czy jednak pełna jakby euforia i celebracja?
Dobrze mówię?
Tak trener Jocz się pojawił tutaj.
No, mieszane uczucia, no bo z jednej strony by się chciało wskoczyć na tą klatkę i tam wykrzyczeć, kurde, ale z drugiej strony no patrzę i Artur jeszcze zanim w ogóle zareagowałem na zwycięstwo, to Artur już tam gdzieś krzyczał, że nie zgadza się z przerwaniem i ja takie było zamieszanie w tej klatce i w sumie nie wiedziałem, czy się cieszyć, czy rzeczywiście sędzia błąd popełnił, ale to później to już, no to nie to, że się samego zwycięstwa cieszyłem, po prostu cieszyłem się zakończeniem tego całego okresu bardzo ciężkiego dla mnie, no bo miałem dwie walki, uważam, że w krótkim czasie, jak na M M A.
Ale tego mogłeś nie widzieć. Wydaje mi się, że pewnym wyznacznikiem, że jednak dostał mocne dzwony, a Artur jest też to, że łapał tam w klinczu sędziego Jarosza, nie do końca wiedział też, co się właśnie dzieje.
No i ja to wiedziałem od razu, no mówię, po tej pierwszej powtórce, którą zacząłem zaraz po walce, wiedziałem, no właśnie, że no odciąłem Artura, zresztą czułem to też, nie? No czułem, widziałem jego głowę, jak się zachowuje. Pierwsze dwa ciosy nie były czyste, potem już były, dochodziły do głowy. No, ja się też tam trochę zamotałem, bo złapałem go za głowę, <laughs> zamiast ściągać na kolano, to <laughs> rzuciłem nim po prostu w matę. Śmiesznie to musiało wyglądać.
No tak, to wyglądało faktycznie jak na M M A na dość dziwne obalenie, ale chyba jest jedna rzecz, za którą stojący obok Robert Jocz pochwalił, bo jeszcze stojąc w klatce zwracał uwagę na łydkę Artura Szpilki. Trener Jocz uwielbia te, te kopnięcia na łydkę i chyba za to pochwalił, tak czy nie?
No, uświadomił mi, że ja miałem, przyznam szczerze, bo tak, Artur jest leworęczny, nie przywykłem do walczenia z leworęcznymi, no i na pewno za mało wierzyłem w moc swojego kopnięcia na nogę wykroczną z leworęcznym, nogą moją wykroczną. Po prostu myślałem, że to będzie takie pstrykanie i to niewiele zdziała, a mi wszyscy uświadamiali podczas przygotowań, że kurwa stary, kop, bo to jest mocne w chuj, nie? To jest trzy kopnięcia i jest po walce. No i ja po dwóch Artur miał całą chwilę tą łydkę, myślę, że myślę, że jakbym jeszcze mu ze trzy razy pociągnął, to, to rzeczywiście by go bolało. No i trener mówi, co ci mówiłem? A ja, a ja tak zawsze mówiłem podczas tych przygotowań, że kurde, jakoś nie wiem, czy to będzie dobre, nie? I tak było.
To, to było dobre. Przed y, walką na konferencji prasowej powiedziałeś, że ty masz pomysł na siebie w przypadku tego zwycięstwa. Czy możesz powiedzieć coś więcej teraz, po zwycięstwie?
No idziemy w górę, w górę rankingu.
No to jest pewne, ale czy jest jakiś rywal taki, wiesz, bo pewnie sobie go wymyśliłeś.
Ja powiem tak, z tym ananaskiem to był taki follow-up do Artura e, e, przeszłych wypowiedzi. <laughs> Artur chyba też nie załapał tego przy stole. Natomiast no, co do rywali, no tam jest ranking e, e, i tak e, nie chcę brać zawodnika numer siedem, pięć i, i kurde, nie wiem, jedenaście. Chciałbym się mierzyć już chyba, naprawdę czuję się z najlepszymi, także ja sobie wymyśliłem na przykład taką walkę, żebym stoczył z zawodnikiem, którego bardzo szanuję, jest to Szymon Bajor. Chciałbym z nim zawalczyć, bo był on pretendentem do pasa. Po e, przegraniu walki z Filem e, wygrał walkę, myślę, że jest też e, na, w, na fali, powiedzmy teraz. Stoczył bardzo dobrą ostatnią walkę, chciałem z nim zawalczyć, w, jest bardzo dobrym zapaśnikiem, bardzo dobrym zawodnikiem M M A, także jak jeszcze ktoś tam ma e, jakiś zarzut co do tego płaszcza ochronnego, to ja myślę, że Szymon Bajor to wcale nie będzie e, jakiś tam jeden, jeden stopień wyżej. Szymon Bajor to będą od razu cztery stopnie wyżej i nikt mi po takiej walce nie zarzuci, że, że ten parasol jest dalej nade mną roz, rozcie, rozpościerany.
No to Arek, mamy rywala, potencjalna data. Jak rozmawialiśmy przed galą, to ja się ciebie pytałem o K S W sto, listopad, ale tak naprawdę wychodzisz z tej walki bez...
Challenge. To jest challenge. Szymon Bajor, K S W sto, Martin i Kawul, siadamy do rozmowy.
To jest statement.
Oficjalny challenge. Ale tak jak mówię, znam Szymona, lubię go, bardzo szanuję i po prostu to jest, zajmuje po prostu za wysokie miejsce w rankingu i tyle. I trzeba walczyć już z takimi zawodnikami, a nie, a nie robić tam po pół stopnia w górę.
Tyle.
Gdzie się wybierasz teraz? Czy Poznań będzie grany w, w niedzielę, czy nie?
A, jutro nie, chyba, tak sobie odpocznę, pojadę do domu, ale za tydzień jedziemy do Poznania na pewno na mecz, no bo już ostatni wyjazd w tym sezonie i tyle. Spędzę trochę czasu w Warszawie, no bo dla mnie najlepsze wakacje to jest War- <laughs> Warszawa, bo ja jeżdżę często podczas przygotowań. No i jadę też do Stanów e, na Florydę, bo mi się bardzo podoba.
Dużo się mówi o kibicach przy okazji tej gali, ale jedno trzeba powiedzieć, no twoi kibice sprawiają, że jak zbliża się ta walka i wychodzisz do klatki, to jak spoglądałem wokół klatki, to wszyscy stali, bo już dało się wyczuć tę atmosferę. Czułeś to?
Tak, no czułem, wiesz, ja wiedziałem, że oni weszli na halę i zaznaczyli swoją obecność, to ja już wtedy lepiej się czułem. Ja pamiętam taki motyw po walce, podczas drugiej walki mojej z Badrem, gdzie no tam byłem, że tak powiem, Badr był mocno faworyzowany, w, mam tu na, przez organizację, mam na myśli, że no wszędzie czułem, że to, wiesz, że ja mam przeciwnika w każdym, wszędzie, czy w organizacji, w hotelu i tak dalej, i tak dalej. I taki się tam przez te trzy cztery dni w tym hotelu czułem, kurde, sam, a jak usłyszałem chłopaków, że weszli na halę i ryknęli, to to w ogóle dodaje takiego powera, tak samo dzisiaj. Także to robi robotę też dla mnie, nie?
Ostatnie pytanie.
I tak z ciekawości właśnie, jeżeli mówimy o twoich kibicach, to jeżeli ty z niektórymi ze swoich znajomych kibiców rozmawiasz o tych galach, czy ich w ogóle jakiekolwiek inne walki interesują? Bo to jest po prostu banda, która wchodzi tak naprawdę na twój pojedynek, oni mogą wydać bilety, pieniądze, kilkaset złotych na bilet, wchodzą na czternaście sekund, jak widać, i wychodzą.
To muszę mieć same walki wieczoru. <laughs> Nie, no śmieję się. Dużo osób interesuje, wiesz. To jest, tutaj przyjechało ponad dziewięćset osób i, i wiesz, i duża część tych osób to nie są osoby, które interesuje tylko moja walka, też są kibice M M A, którzy kibicują mi i interesują chłopaków walki, śledzą. To są, wiesz, tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent osób też trenuje i interesuje się tym sportem. Także jeśli interesują ich nie tylko moje walki, no ale myślę, że jak jest wyjazd do Sopotu, to nie chce im się <laughs> czekać do pierwszej w nocy, aż się skończy walka wieczoru, tylko pewnie już sobie ruszyli na jakieś piwko i czekają na mnie.
To ostatnie pytanie w związku z tym, bo Artur Szpilka szukał cię teraz w szatni. Czy możesz zdradzić, o czym rozmawialiście w szatni?
O tym samym, no Artur mi gratuluje dzisiaj od, od, przepraszam, od godziny i no i tyle, no przyznaję, przyznał się kolejny raz, że no rzeczywiście go odcięło i y, tam no gratuluję mi serdecznie i, i, ja, i tyle, no Artur mówi w sumie to samo.
My też gratulujemy i dziękujemy za rozmowę.
Dzięki wielkie.